Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, nie uwierzycie, ale porozmawiamy sobie, jak nie o Xboxie, to porozmawiamy sobie o Ninja Gaiden 4. Dzisiaj sobie przeanalizuję, może nie tyle co przeanalizuję, tylko będę starał się wam pokazać faktami, że na ten moment i ogólnie uważam, ja oczywiście, to jest moja opinia, ale wiele osób ma podobne odczucia, że Ninja Gaiden 4 na pewno ma najlepszy system walki ze wszystkich Gaidenów i na pewno, czy na pewno, to może, no, ja uważam, że tak, że to jest po prostu najlepszy system walki, jaki kiedykolwiek powstał w slasherach. A dlaczego? No to może przejdźmy, słuchajcie, do treningu. <clears throat> Training mode. Weźmy sobie z tego, niech będzie. I tak tu chyba wszystko jest odblokowane już, więc na Playaku tu mam 58 godzin, na wersji recenzencej też miałem około 30. Dobra, no to mamy tego Kolunię. Mamy sobie tego, słuchajcie, Kolunia. I ja sobie tu, poczekajcie, training settings wezmę. Enemy behavior normal, enemy health normal. Dismemberment normal, player normal. Tutaj sobie tego always fulla damy. Off, on. One się i tak chyba spawnują. Ale damy na on. Słuchajcie, <clears throat> to może zacznijmy od początku. Co robi Ninja Gaidena Ninja Gaidenem? Parę rzeczy jest. No ale przede wszystkim pierwsza rzecz, jaka jest, to oczywiście niech to się uda mu zrobić. Dobra, może inaczej. O, właśnie to, czyli dekapitacja. Ninja Gaiden to jedyna gra, która ma dekapitację na takim poziomie, a nawet jeśli jakaś gra ma dekapitację, to żadna nie ma mechaniki takiego właśnie wykończania i tych animacji. Każdą bronią jest inna, tych broni jest <clears throat> 5, Yakuma ma 5 broni. Więc jakby to jest pierwsza rzecz, która robi Ninja Gaidena Ninja Gaidenem. Poczekajcie, jeszcze raz weźmiemy trening, bo ta esencja coś ten. To jest jedna rzecz, tak? Kolejną rzeczą, którą robi Gaidena Gaidenem, to jest Guillotine Throw, czyli coś takiego. I Windpad. Ja uwielbiam tą technikę, bo po niej można fajnie się odbić od gościa i go na gwarancie zaatakować jakimś innym ciosem, czy na przykład wciągnąć esencję i użyć tak zwaną Ultimate Technique. Ultimate Technique, o właśnie, wypadła esencja z typa. Ultimate Technique to nic innego jak <clears throat> ładowanie trójkątem specjalnego komba, które możemy przyczarżować albo po prostu zaabsorbować esencję z przeciwnika.
Mamy dwa poziomy i odpalić Ultimate właśnie technik. Gościu jest bez ręki. O, pyk, widzicie, od razu wciągnąłem, od razu pierwszy poziom praktycznie od razu miałem. <coughs> A jak ta esencja, słuchajcie, jest większa, to od razu macie drugi poziom. Więc to są takie mechaniki, <clears throat> które z Gaidena, słuchajcie, robią Gaidena, tak? Jest ta kulka esencji, którą właśnie o pyk, ciach. No to jest po prostu klasyk wiedeński Gaidena. Dekapitacja może być, jak dobrze wejdzie, to jak koleś ma mało życia, to możecie go zdelimbować. Flying Swallow. No Flying Swallow to też jest taka, o właśnie, to jest też taka technika, która potrafi, w walce można to naprawdę dość często, na treningu naprawdę koleś to sporo wytrzymał. No i kolejny oczywiście technika to jest nie ta. Mam na myśli oczywiście Izuna Drop. Zaraz ją sobie zrobimy. <coughs> Tylko nie na przeciwniku z tyłu. O, no to jest... I z tego też możemy płynnie wciągnąć esencję. Więc jakby to są takie... To Ninja Gaidena tworzy Ninja Gaidenem. Te techniki musicie mieć odblokowane. Właśnie ładowanie esencji po skoku, guillotine throw, windpad. To są takie rzeczy, które po prostu... No to jest must have. Musicie zakumać, że jakby można obciąć rękę, nogę i mamy wtedy wykończenie. To są takie mechaniki, które w zasadzie tylko Ninja Gaiden ma. W innych slasherach, no, próżno ich szukać. No i tutaj Gaiden 4 robi ciekawą rzecz, bo te ciekawsze rzeczy też bierze. Oczywiście w Gaidenie zawsze był unik, blok, kontra była, <coughs> przepraszam, ale nigdy nie była taka fajna zrobiona i unik nie był tak fajny zrobiony jak tutaj, tak? Przede wszystkim mamy perfekcyjny unik, coś czego w Gaidenie nie było i tutaj jest mega, bo naprawdę można fajnie tym unikiem sobie operować. Shoryukeny oczywiście to też jest taki Gaidenowy klasyk, ale ta gra tutaj ma znacznie więcej do zaoferowania. Więc mamy ten unik. No i tutaj w Gaidenie sporo doszło, o, była duża esencja. Dużo doszło z tym blokiem takim perfekcyjnym blokiem. Poczekajcie.
No dawaj ten atak taki, pyk. O! I tutaj kontratak działa, ale jest coś ciekawszego. Oprócz tego jest Fatal Flash właśnie. To jest ta technika. Perfekcyjny Fatal Flash powoduje, że możemy odciąć od razu typowi rękę, wykończyć go. A co za tym idzie? O! Dokładnie. I mamy od razu, typ jest wtedy zabity od razu, słuchajcie. Więc Gaiden łączy absolutnie wszystkie swoje najlepsze mechaniki i dorzuca rzeczy, których mu brakowało, a które się tutaj sprawdzają świetnie, czyli perfekcyjny unik, perfekcyjny blok i po prostu parowanie w stylu Metal Gear Solid Rising. No dawaj, ja to lubię ten taki pyk. No powiem wam, no i jest po gościu. Słuchajcie właśnie, to jest kolejna rzecz, która występuje praktycznie tylko w Ninja Gaidenach. Tutaj <coughs> potrafisz typa zone-shotować. Tu potrafisz typa w tej grze zone-shotować. Nie ma takiego slashera, żebyś typa mógł zone-shotować, zwykłego przeciwnika. W każdym musisz coś tam swojego tam robić. No ale żeby, słuchajcie, nie było tak kolorowo, to oprócz tego, że dodali nam ten perfekcyjny unik, perfekcyjne parowanie i w technikę Fatal Flasha, to jeszcze oczywiście dodali nowe mechaniki. Jedną z takich nowych mechanik jest Blood Raven Form, czy Gleam Form, który po prostu transformuje nam broń. Dwie katany w Odachi i to jest po prostu, no powiem wam szczerze, coś pięknego, coś pięknego. Coś po prostu zarąbistego. To tak wpływa do systemu walki. Jeszcze na przykład te wszystkie właśnie ciosy przytrzymane i w dobrym momencie puszczane działają <clears throat> jak kontra, jak zbicie. Od razu zbijają. Poczekajcie, spróbuję to. No ciężko mi to będzie, bo zanim oni mnie zaatakują. No, ale jak to dobrze przytrzymacie i puścicie, to jesteście też w stanie od razu typa odbić. I na przykład właśnie Odachi polega na przytrzymywaniu i puszczaniu. Mamy piłę. Piła też jest świetna, bo piła znowuż typów po prostu przebija im blok i ich stunuje. Bardzo dobra na dużych przeciwników. Świetna, naprawdę. Każda broń tu jest tak kozacko zrobiona, <coughs> że tylko... No, ja w ogóle to jest dobre combo, bo jest pan Rafael, ja jestem fanem Rafaela z Soul Calibura.
Ale ja ich tu szybko zabijam, więc to nawet nie siądzie. Dobrze, jest też pałka. Pałka też jest rewelacyjna, bo pałka ma zamianę w tego młota, słuchajcie, i to też jest po prostu, ten młot też jest fajny. Poczekajcie. Aj to. O, dobrze puszczony, właśnie takie rzeczy się dzieją. Pałką powiem wam, że mało walczyłem, więc nie mam jeszcze w rękach. O. No i tu się takie rzeczy, słuchajcie, dzieją, tak? No i to broń Assassina to jest w ogóle fikoł totalny, no bo albo rzucamy shurikeny i robimy coś takiego, albo nam się po prostu transformuje w różne bronie. I na przykład tutaj mechanika jest taka, że o ile w młocie, w kiju trzeba szybko puścić przycisk, tak tutaj musimy zrobić to o, w momencie jak on ten rozbłysk ma, czyli najpierw przytrzymujemy. O, i teraz powinienem puścić, ale jestem flakiem. O, i się dzieją po prostu świraste rzeczy. A oprócz tego jeszcze mamy o z tego. No, ta gra jest po prostu chora na głowę. Chora na głowę ta gra jest. No dobrze. No to mamy takie coś. Mamy 4 bronie. No jest jeszcze piąta. Jest jeszcze Dragon Sword. Mamy jeszcze Dragon Sworda. No ale jeszcze te bronie przecież można płynnie zmieniać. I oczywiście to nie jest pierwsza gra, która to robi. No bo te bronie można, mówię, Devil May Cry to też świetnie robi, też to tam bardzo płynnie się dzieje. Tutaj na początku ludzie myśleli, że płynnie robić można tylko w locie, nie? Czyli mogę sobie tego kolunia wybić, poczekajcie. No chodź tu. <clears throat> O, i sobie mogę tylko w locie, wiecie, zmienić, nie? Płynnie, że jakby na powietrzu, na ziemi się tego nie da płynnie zrobić. Ale oczywiście tutaj trzy bronie, tak. I jeżeli chcecie takie coś zrobić <clears throat> na podłodze, no to niestety będzie taki delikatny delay. Ale oczywiście, żeby nie było słabo, no to znaleźli cancela w animacjach. Ogólnie tak się odbywa to.
Nie? Coś takiego. I to jest Blood Raven Form albo Gleam Cancel. I wtedy jak zrobicie na przykład pyk, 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 płynnie zmienicie broń i dacie Gleam, to płynnie zmienia się broń na dole. Czyli zaczynamy. Poczekajcie, zaczynamy. Zaczynamy. No, zaczynacie jedną bronią, a można to naprawdę nieźle łączyć. No, można to po prostu, na przykład możecie zrobić tak, że normalnie zrobilibyśmy pyk, pyk. <coughs> No, ale na przykład mamy troszkę innego przeciwnika, który to sobie... I ja już robię to z tak zwanego mieczyka, nie? I już to zupełnie inaczej wygląda. Także, no słuchajcie. <coughs> Mamy w tej grze absolutnie wszystko. A na koniec, bo to jest jakby mechanika Blood Raven Forma i cancelów, to też jest oczywiście w poruszaniu, tak? Czyli możecie coś takiego można zrobić. A na koniec jest jeszcze mechanika Berserkera. Mechanika Berserkera polega na tym, że wszystkie te specjalne ataki z każdej broni mogą <coughs> zrobić tak zwane zabójstwo we krwi, czyli pyk i od razu nie ma pana, tak? Ciach. Na przykład. Ciach. Nie ma pana. Pyk. Na przykład. Nie ma pana, tak? Czy jeszcze jest oczywiście młotek. Może z młotka zrobimy takie kombo, bo to jest fajne. No, słuchajcie, no. Pokażcie mi taką siekę, taki rozpierdziel w innej gierce. No nie ma. I to jest kolejna rzecz, którą Ninja Gaiden 4 robi najlepiej. A nawet jak już nam się ten pasek skończy, to na koniec zawsze możemy odpalić totalne wykończenie, które zabija wszystkich dookoła. Także <coughs> Gaiden dostał czwórka te dwie nowe mechaniki. Dostał te kancele. Tych kanceli jest naprawdę dużo.
Ja jeszcze wszystkiego, słuchajcie, nie opanowałem. Macie tą dekapitację, której nie ma w żadnej grze. Macie możliwość tego, że możecie zrobić perfekcyjny unik. Możecie się odbić typowi od pleców. I tak sobie jakby kupić czas, wciągnąć esencję, na chwilę odpocząć. Możecie płynnie te glin formy, możecie wykańczać. No powiem wam szczerze, że naprawdę grałem w wiele slasherów i Devil May Cry też wymasterowałem i uważam, że po prostu Gaiden 4 systemowo zrobił to najlepiej jak się da. Jeżeli szukacie gry z idealnym systemem walki, a i ty, z idealnym systemem walki, no to a, no i jeszcze jest ta rzecz, tak? Czyli jak typ ma ten bordowy taki atak, to możecie mu się wbić w atak. W ogóle tu jest mechanika tych kontrparowania jeszcze jest taka, że jeżeli my zrobimy atak w tym samym momencie, to też odbijamy typa i mamy z tego, i wtedy to się nazywa backslash parry. O, właśnie to jest właśnie backslash parry. Moim zdaniem najlepsze, najfajniejsze. Jest sztosem totalnym. Spróbujemy jeszcze raz walnąć. No dawaj. Tak jest. No. No to jak wam siądzie w walce, słuchajcie, no to jest w ogóle... To w ogóle człowiek jest obsrany świątecznym twarogiem. No to po prostu jest taki miód. To jest taki miodzik. Także słuchajcie, jeżeli jesteście <coughs> walecznymi freakami i lubicie takie gry, to... O, i teraz jakbym go zbił, albo wbił mu się, no to przebijam jego atak, wybijam go z tego. Także tu jest naprawdę możliwości, jest od groma wszystko na wszystko. Backslash parry, parry, dodge. A oczywiście jeszcze w locie możecie sobie dodge'ować. No, można takie rzeczy robić. My fucking god. No, słuchajcie, cudawianki, co chcecie, to chcecie. I jest perfekcyjne. No, powiem wam, słuchajcie, no nie wiem, co bym wam, no w zasadzie mówię, no jest tu po prostu wszystko. A jeszcze oczywiście możecie robić coś takiego. Jak macie tego jegomościa, jego na przykład pyk, pyk.
To możecie właśnie te rzeczy płynnie w locie odpalać. I no po prostu ciach. Ciach. Cóż wam mam więcej powiedzieć? No, dla mnie po prostu bajeczka. Ciach. No. I ten ma przerąbane, bo od razu w niego wjeżdżamy. Siup. Dobra, spróbujemy na tym. Dobra. Tu jest każdą bronią jest, powiem wam, zupełnie inny timing. Ale takie jedno dobre parry i zostawienie esencji przed typa, no może wam otworzyć całą po prostu na walkę. Na Master Ninja to się po prostu tak przydaje. No ta gra jest taka piękna. Easy to play, hard to master, to jest po prostu w tej grze. Chyba lepiej. Ciach. No tu można takie kombosy klepać, że daj ta spokój. Słuchajcie, no cóż, to wszystko w zasadzie, nie chcę się powtarzać, ale no to, co wam pokazałem, jest moim zdaniem i wszystko no tutaj działa, nie ma, no wszystko, jeszcze przeciwnicy się na wyższych poziomach uczą. Nie wiem, co można lepszego zrobić. Co tu można lepszego w tej grze zrobić? Co może jeszcze slasher lepszego wymyśleć? Nie mam pojęcia. Moim zdaniem oni tutaj już naprawdę wysoko poprzeczkę postawili, jeżeli mam być szczery, ze slasherami. Niczego mi tu, powiem wam, nie brakuje. Juggle, nie juggle, mówię, kombosy. Może jakieś just frame'y by się jeszcze przydały. Takie, wiecie, bijatykowe. Ale walki na przykład z bossami, no to są... Oj, walki z bossami. Ciach. No walki z bossami to też są cudowne w tej grze, zwłaszcza z takimi humanoidami. Dawaj, chodź jeszcze raz ten atak. Ciach, ciach, ciach. Widzicie, już samo to...
Że ja go odbiłem, już mi zostawiło esencję. Ja nawet nie wiedziałem, że on... Ciach. Także, cóż wam mam więcej powiedzieć. Moim zdaniem Ninja Gaiden to jest gra obecnie z najlepszym systemem walki w tego typu grach. Nikt lepiej tego nie wymyślił, nie zrobił jak te skubańce. Oni to po prostu, jeżeli można jakieś rzeczy zarzucić, ja już wiem, dlaczego gdzieniegdzie w tej grze są braki, bo oni po prostu chcieli dać jak to możliwe najlepszy system walki. I tyle. I faktycznie, słuchajcie, im się po prostu to udało. Trzymajcie się, cześć, yo! Dajcie znać oczywiście, co wy o tym myślicie. Dawajcie, dyskutujmy, rozmawiajmy, która gra robi to lepiej i czekam na konkretne argumenty, a nie chuja się tam znasz, bo to wiecie, żaden argument. Trzymajcie się, cześć, yo!